Ruszamy w kolejną podróż. Tym razem lecimy do Turcji. Pierwszym etapem naszej podróży jest dojazd na lotnisko w Krakowie. Mamy trochę za ciężką walizkę, więc musimy <laughs> coś wyciągnąć. <laughs> Mała towarzyszka. Bilet dla pieska kupowałam dzień wcześniej, dzwoniąc na infolinię linii lotniczej. Podczas robienia check-in został sprawdzony mój paszport oraz paszport pieska. Przechodząc przez bramki i kontrolę bagażową, piesek musi być trzymany na rączkach. Jesteśmy już po odprawie, jesteśmy już też po kontroli paszportowej i tym razem nadzwyczajnie długo to wszystko trwało, ponieważ strażnik pierwszy raz miał do czynienia z osobą, która podróżuje z psem. Co mnie trochę zdziwiło i tak nie wiedział zbytnio, jakie dokumenty, i ten paszport wertował z 20 razy. No i trwało to kilkanaście minut, no ale jesteśmy już wszyscy razem. Do mnie chciała tak, do mnie. <laughs> No i jesteśmy, jeszcze mamy spory zapas, jakieś 2 godzinki, no ale w dobrym towarzystwie to szybko czas mija. <laughs> Przejdźmy teraz do tego, jakie w ogóle dokumenty są wymagane dla psa. Otóż oczywiście jest to paszport. Paszport, w którym jest napisany numer chipa pieska. Pies musi być zaczipowany, musi mieć aktualną szczepionkę przeciwko wściekliźnie, musi mieć wykonany test miareczkowania, bo sprawa wygląda tak, że można wylecieć z Polski bez tego testu miareczkowania, ale do Polski nie można wrócić, więc trzeba go wykonać. Na ten test czeka się jakieś 3 tygodnie, 4 tygodnie i pies musi mieć 3 miesiące, żeby móc wykonać taki test. Więc to są te rzeczy, które są niezbędne. Tym razem pytali właśnie o tą szczepionkę przeciwko wściekliźnie oraz to, czy pies ma chip.
To są kanapeczki mojej mamy, najlepsze na świecie.
Specjalnie wstała o 4 rano, żeby zrobić te kanapki. Jestem pełna podziwu.
Tak, pozdrawiamy mamę Halinkę. <laughs>
Zdecydowanie to nie należało do najprzyjemniejszych rzeczy, jakie przeżyłam. Nie polecam, nie polecam krzesła masującego w Krakowie, zdecydowanie. <laughs> Gdzie masz pieska? Tu jest piesek! <laughs> Zanim zdążyliśmy wystartować, Rafał już zdążył zasnąć. <laughs> Podczas startu i lądowania pies musi być umieszczony w transporterze i znajdować się między nogami, natomiast później mogliśmy go wyjąć i trzymać na kolankach.
Wylądowaliśmy już w Ankarze. Mamy małe opóźnienie, jakieś 40 minut, ponieważ warunki pogodowe nie były zbyt sprzyjające. No i już jesteśmy tutaj w Ankarze. Mamy 2 godziny niecałe, godzina 30 minut na przesiadkę. No, czas jest dobry. Opowiedz sytuację, która się wydarzyła. Nie mamy miejsc.
No, okazało się, że ktoś siedzi na naszym miejscu.
Po kilku minutach na szczęście sytuacja się wyjaśniła. <laughs> Za chwilkę będzie start, więc Mini jest umieszczona w transporterku i znajduje się między nogami. Mamy taki fajny transporter, który z każdej strony posiada siateczkę, nawet od góry, dzięki czemu możemy obserwować, jak zachowuje się Mini, a Mini może obserwować nas. Jak widać, w ogóle nie jest zestresowana. Wyłączyli znaczniki, że trzeba mieć zapięte pasy, więc Mini jest już na kolankach. Zanim wystartowaliśmy, to Rafał już oczywiście zasnął. Dolecieliśmy, jesteśmy już w Istambule, ale czeka nas jeszcze jeden etap podróży, a mianowicie dostanie się z lotniska do centrum. Zajmie nam to jakieś 40 minut, no ale najważniejsze, że dotarliśmy, że obyło się bez problemów. Mini w ogóle nie była zestresowana. Poszła jak z płatka. Wygadałam. Byłoby za dobrze, gdyby obyło się bez problemów. Okazało się, że nasza torba jest w służbie celnej. Jakaś dodatkowa kontrola. Więc teraz straciliśmy tylko 40 minut na czekanie na naszą walizkę, która się okazała być tam. No zobaczymy, do czego się przyczepią. Oby szybko poszło. <laughs> O co chodziło z tą walizką?
Po prostu sprawdzili zawartość, ale nie musiałem niczego wyjaśniać.
Akurat na nas trafiło, ja nie wiem. Zawsze jakieś muszą być przypały.
Kilka oczu. Tak.
No po prostu bez przygód nie obędzie się chyba nigdy. <laughs>
Myślę, że przyczyną mógł być nóż walizki.
Zaczynamy ostatni etap naszej podróży, czyli dojazd do centrum. Mini padła wykończona po całym dniu i wcale jej się nie dziwię. Czeka nas jakieś 45 minut. Już zapomniałam, jakie w Stambule są korki. Jest teraz pierwsza w nocy i zobaczcie, jaki jest ruch. I tym akcentem rozpoczynamy kolejny rozdział. W następnych vlogach pokażę Ci piękno Stambułu. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze oraz oczywiście subskrypcje. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!